Duch w butelce autorstwa braci Grimm. W chatce na skraju puszczy mieszkał bardzo pracowity drwal. Od rana do późnej nocy ścinał w lesie potężne dęby i buki. A wprawę miał w tym tak wielką, że wystarczyło kilka mocnych ciosów siekierą i drzewo padało na ziemię. Wszystkie pieniądze, które otrzymywał za drewno, chował do skrzyni, aż uzbierała się całkiem spora sumka. Pewnego dnia drwal powiedział do swojego jedynego syna: Powinieneś pójść do szkoły, mój chłopcze. Weź więc dukaty ze skrzyni, idź do miasta i zapłać nimi za naukę. Dobrze, tatku, zgodził się syn i podszedł do skrzyni, w której znajdowały się pieniądze. Weź wszystkie, polecił mu ojciec. Chłopak zawinął monety w chustę i wyruszył do miasta, by zdobywać wiedzę. Syn drwala okazał się zdolnym i pilnym uczniem, a pod koniec roku otrzymał nawet nagrodę. Jednak pieniądze na naukę szybko się skończyły i chłopiec musiał wrócić do domu, nie ukończywszy szkoły. Ach, nadeszły ciężkie czasy i trudno o zarobek, rzekł do syna zasmucony ojciec. Nie zapewnię ci dalszej nauki. Nie martw się tym, tatko, odparł wesoło syn. Poradzimy sobie. Następnego dnia rano syn przygotował dwie pajdy chleba z serem i rzekł do ojca: Pomogę ci w ścinaniu drzew. Ty, zdziwił się drwal, nie jesteś przyzwyczajony do takiej pracy. Poza tym mam tylko jedną siekierę. No to idź, tatuś, do sąsiada i pożycz drugą, poprosił ojca syn. Po kilku minutach ojciec wrócił do domu z zadowoloną miną. W jego rękach błyszczała ostra siekierka. Chłopiec wziął ją i obaj poszli do lasu. Gdy znaleźli się na miejscu wyrębu, podzielili się robotą. Ojciec ścinał najgrubsze drzewa, a syn dzielił pnie na mniejsze części. Pracowali tak aż do południa. Odpocznij sobie, powiedział drwal, widząc krople potu na czole chłopaka. Trzeba coś zjeść, aby odzyskać siły. Usiedli na pniu i zaczęli pałaszować chleb z serem.
Tymczasem syn drwala poszedł w głąb lasu i rozglądał się po gęstwinie. Chodził tu i ówdzie, aż wreszcie natrafił na olbrzymi dąb, którego pięciu ludzi nie dałoby rady objąć. Nagle usłyszał jakiś stłumiony głos, wydobywający się jakby spod ziemi. Wypuść mnie, wypuść mnie. Gdzie jesteś? Zawołał chłopiec i rozejrzał się wokoło. Jestem tu, na dole, między korzeniami dębu, odparł głos. Chłopak spojrzał uważniej pod nogi i spostrzegł butelkę tkwiącą. W środku skakało coś żywego. Wypuść mnie, zawołało to coś w butelce, więc syn drwala wyciągnął korek. W tej samej chwili ze środka wyskoczył duch i zaczął rosnąć, a rósł tak prędko, że po chwili był już olbrzymem, sięgającym głową aż do korony dębu. Wiesz, co cię czeka za to, że mnie wydobyłeś? Zapytał duch strasznym głosem. Nie, nie wiem, odparł chłopak. To ja ci powiem. Zaraz zginiesz. Dlaczego? Spytał przerażony syn drwala. Tkwię w tej butelce już prawie dwieście lat. Najpierw obiecałem sobie, że temu, kto mnie uwolni, podaruję bogactwa, ale minęło sto lat i nikt mnie nie uwolnił. Wtedy przysiągłem sobie, że tego, kto mnie uwolni, zabiję. I to jesteś ty. Chłopiec myślał gorączkowo, co robić, co robić. Nagle przyszedł mu do głowy pewien pomysł i rzekł. Nie wiem, czy jesteś prawdziwym duchem i czy to na pewno ty siedziałeś w tej butelce. Wydajesz mi się być na to o wiele za duży. Jeżeli się zmniejszysz, to ci uwierzę i wtedy możesz zrobić ze mną, co zechcesz. Nie wierzysz, że to byłem ja? Wykrzyknął oburzony olbrzym. I by przekonać chłopca, zaczął się kurczyć. Zrobił się taki cieniutki i maleńki, jak wcześniej. Syn drwala tylko na to czekał. Chwycił go, wsadził z powrotem do butelki i szybko ją zakorkował. Zadowolony rzucił flaszeczkę między korzenie dębu. Ach, wypuść mnie, wypuść, jęczał duch, szamocząc się w butelce. Nie, odparł chłopak.
Bo mnie zabijesz. Nieprawda, jeżeli mnie uwolnisz, uczynię cię bogatym, przysięgam. A może duch dotrzyma słowa, pomyślał syn drwala. Chyba teraz nie zrobi mi krzywdy. Wyjął butelkę i otworzył korek, a olbrzym wyrósł przed nim jeszcze większy niż poprzednio. Za to, że mnie wypuściłeś, otrzymasz teraz nagrodę, powiedział i dał chłopakowi czarodziejską chusteczkę. Cokolwiek nią przetrzesz, zamieni się w srebro. Po tych słowach duch zniknął. Muszę to wypróbować, rzekł syn drwala. Podszedł do gałęzi drzewa i delikatnie potarł ją chusteczką. Gałąź zaraz zamieniła się w srebro. Czas już wracać do ojca, przypomniał sobie chłopak. Schował szmatkę do kieszeni i postanowił na razie o niczym nic nikomu nie mówić. Gdzieżeś się podziewiał? Gdzieżeś się podziewał? Zapytał ojciec na widok syna wychodzącego z gęstwiny. Czy już zapomniałeś o swojej robocie? Mówiłem, że nie będziesz w stanie tak długo pracować. Odpoczywałem, ojcze, odpowiedział chłopak, po czym uderzył w drzewo z całej siły, aż siekiera się zgięła. Ach, tato, zobacz, jaką nędzną siekierę dostałeś od sąsiada. Skrzywiła się zupełnie. Drwal przestraszył się i rzekł: coś ty narobił, czym ja za nią zapłacę? Nie gniewaj się, ojcze, powiedział syn. Już ja zapłacę za siekierę. Jak zapłacisz? Dopytywał się ojciec. Przecież nie masz niczego oprócz tego, co ci daję. Po długiej chwili drwal ochłonął i chciał dalej pracować sam, ale syn poprosił go, by obaj wrócili do domu. Ojcze, jestem pierwszy raz w tym lesie i nie znam drogi. Pójdź ze mną, prosił. Idź i sprzedaj uszkodzoną siekierę, a staraj się za nią dostać jak najwięcej, nakazał mu drwal, kiedy wyszedł z lasu. Resztę będę musiał sam zarobić, aby zapłacić sąsiadowi za siekierę. Syn wziął siekierę i zaniósł ją do miasta. Po drodze jednak ułamał grubą gałąź i potarł ją czarodziejską chustką. Zaraz cała zrobiła się srebrna. Zaniósł ją do złotnika, który zważył gałąź i rzekł: to srebro warte jest czterysta dukatów, ale ja nie mam tyle pieniędzy. To daj mi, panie, tyle, ile masz. Na resztę poczekam, ucieszył się chłopak. Złotnik dał mu trzysta dukatów, a po brakujące sto dukatów młody drwal miał się zgłosić za tydzień.
Kiedy syn drwala wrócił do domu, rzekł do ojca: Mam pieniądze, idź do sąsiada i zapytaj go, ile chce dostać za siekierę. Siekiera kosztuje półtora dukata, to wiem, odparł drwal. No to daj mu trzy dukaty, a będzie zadowolony. Patrz, ojcze, ile przyniosłem. Mówiąc te słowa, pokazał mu woreczek z dukatami. Potem dał pieniądze drwalowi i powiedział: Od tej pory, tato, niczego ci nie zabraknie. Syn opowiedział ojcu o spotkaniu z duchem w butelce i o czarodziejskiej chustce. Wkrótce kupili sobie piękny dom z ogrodem, w którym zamieszkali w otoczeniu służby. Młodzieniec znowu zaczął chodzić do szkoły i uczył się bardzo pilnie. Gdy dorósł, został jednym z najsławniejszych filozofów na świecie.